Witajcie kochani w nowym filmie. Jak możecie zobaczyć po tytule, będzie to film poświęcony produktom z Homla. Wiecie, że ja bardzo lubię ten sklep. W jednym chyba nawet vlogu mówiłam Wam, że przymierzam się do zakupu koca, na którego polowałam, którego szukałam na różnych stronach, dlatego że u mnie kolorystyka, jak wiecie, jest czarno-biała, trochę szarości i, i gdzieś tam w tych tonacjach również szukam dodatków. I powiem Wam, że akurat na, wchodząc na stronę Homla, Homli, nie wiem, czy to się odmienia, czy też nie. W każdym razie, wchodząc na ich stronę, zobaczyłam przepiękny, beżowy, beżowo taki kremowy odcień koca, który bardzo, bardzo mnie urzekł i stwierdziłam, że idealnie będzie pasował właśnie do mojego wnętrza. Ale dobrze, kochani, nie będę przedłużała, zasiądźcie wygodnie, zabierzcie sobie coś dobrego do picia, a my zaczynamy.
I need to give myself some rest. Can you heal my curse?
Tych produktów naprawdę nie będzie wiele, bo będą raptem trzy, ale w związku z tym, że również pomyślałam o swoich znajomych i kupiłam dla nich kubki, o których Wam też już kilkukrotnie mówiłam, pokazywałam Wam, one już są rozdane, więc po prostu ich nie mam, ale wzięłam te, które mam u siebie i Wam też je mniej więcej pokażę, bo wiem, że jest mnóstwo inspiracji w różnych sklepach odnośnie tych pierwowzorów, jakie powstały, e, tak mi się wydaje, że to były pierwowzory, które powstały w Homla. E, więc kochani, dobra, dosyć gadania i na koniec jeszcze Wam tylko pokażę, bo właśnie przyszły do mnie e, poszewki z AliExpress, ale to będzie jako bonus. Dobrze, kochani, no to co? Zaczniemy od koca. Od koca, który zrobił tak wielką furorę. Od koca, który, o którym Wam też wspominałam w jednym z moich vlogów, że się nad nim zastanawiam. No i co? I jest i on. Przepiękny. Cena rzeczywiście sto dwadzieścia dziewięć złotych, drogo troszeczkę, ale stwierdziłam, że jeżeli już kupuję i inwestuję, to chcę dać rzeczywiście dobrą jakość tym wszystkim moim dodatkom. I on, jeżeli chodzi, słuchajcie, o wymiary, to jest sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt. Jest naprawdę przemiły. Pewnie będzie dobrze trzymał ciepło. Powiem Wam, że ja go jeszcze nie otwierałam, ale powiem Wam, że ja Wam oczywiście nagram przebitki, także będziecie wiedzieli, jak on wygląda z wierzchu i Wam pokażę, jak on wygląda tutaj w środku, ale to na przebitkach na pewno Wam W przybliżeniu wszystko dokładnie pokażę, będziecie to widzieli, ale spójrzcie, no moim zdaniem koc jest przepiękny i sto dwadzieścia dziewięć złotych. Ja wiem, że to jest trochę przeginka jak za koc, ale myślę, że te właśnie takie um, koce, y, futrzaki, one niestety, ale one są dość drogie. To jest droga sprawa, droga impreza, jak to niektórzy mówią, ale moim zdaniem warto rzeczywiście inwestować w dobre gatunkowo y, koce. Co prawda, jeden taki w sklepie Home and You mi się podoba, ale on kosztuje chyba teraz na przecenie jest za trzysta chyba trzysta pięćdziesiąt złotych i to jest rzeczywiście taki futrzak, o jakim ja zawsze myślałam, ale stwierdziłam, że nie, trzy stówy to za koc, to, to już jest przeginka. Tak więc to jest pierwsza rzecz, którą kupiłam w Homla. Druga rzecz. Pomyślałam sobie, że skoro tak naprawdę te dodatki w kuchni u mnie to również stanowi biel i czerń, to skuszę się na taką puszkę. Przepiękna puszka, akurat też taka lakierowana. Wiecie, że ja mam to czarne szkło i też mam szafki na wysoki połysk. I mam też takie dwa pojemniczki, w których trzymam kawę, ale one są malutkie. Ta jest puszka znacznie większa, więc pomyślałam, że po prostu ja do tej puszki przesypię tą kawę, a w tamtych będę może trzymała też jakieś dodatkowe kawy, które gdzieś tam, bo nie zawsze mi kilogram właśnie wchodzi e, zarówno do ekspresu, jak i po rozsypaniu do tych mniejszych e, puszek, a myślę, że taka większa puszka idealnie będzie się sprawdzała. Tutaj jeszcze, jak możecie zobaczyć, cena oczywiście dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i tyle rzeczywiście zapłaciłam za ten pojemniczek. Tutaj macie nawet wygrawerowaną nazwę Homla, taka subtelna, więc fajnie, że ona jest cała czarna, bez żadnego napisu, bo jest mnóstwo takich pojemników z napisem kawa, herbata, cukier, a ja właśnie nie chciałam. Ja chciałam zwykłą, stonowaną. I pomyślałam sobie, że jeżeli ona mi się sprawdzi, to zamówię sobie na pewno jeszcze drugą. E, jak ona wygląda w środku? No po prostu taka. Fajnie, że ona w środku tutaj ma dodatkową taką jakby ochronę przed wietrzeniem, więc to też będzie bardzo dobrze mi trzymało właśnie ten aromat kawy. No i sama puszka w sobie jest również duża. To jest drugi produkt, druga rzecz, którą kupiłam sobie do domu, która też była mi potrzebna. I ostatnia rzecz, na którą się skusiłam, to jest marmurowa biała deska. Taka, wiecie, do serwowania serów, yy, czy nawet jakichś przystawek yy, podczas kolacji. Stuprocentowy marmur. Yy, Lastriko to jest rodzaj marmuru? Chyba tak.
Więc myślę, że tak naprawdę ona też posłuży mi na lata. Jest tu wprawdzie napisane, że jest to deska do krojenia, natomiast ja jej jako deski do krojenia nie będę używała. Cena czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc uważam, że jak za taką jakość deski do serwowania um, z porządnego materiału, to też jest bardzo fajna, bardzo dobra cena. Jeżeli chodzi o wymiary, to jest trzydzieści na osiemnaście centymetrów. Ja też nie chciałam za dużej, bo jak wiecie, ja tych stołów też nie mam ogromnych. Taka mała deseczka w zupełności wystarczy do tego, żeby położyć trzy rodzaje sera, jakieś owoce, krakersy, nawet z boku jakiś sosik i albo konfitura, albo po prostu um, jakiś czatnej i to też bardzo fajnie będzie wyglądało. Jednak biel, powiem Wam szczerze, ja mam mnóstwo takich drewnianych desek i ja wiem z praktyki, bo ja bardzo często jak mam gości, to bardzo często właśnie serwuję na tych drewnianych deskach i kupowałam naprawdę najtańsze, najdroższe, ale niestety drewno jest rzeczą nietrwałą i, i nawet podczas mycia, no to gdzieś tam to drewno się też rozchodzi po pewnym czasie. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, o której już Wam mówiłam, że rozdałam znajomym, są to kubki. Jak wiecie, kubki, o których zawsze Wam też wspominałam, że warto kupić, bo są po prostu eleganckie, ładne, um, gustowne. Ja mam e, złote, takie biało-kremowe z, ze złotą tutaj ob-, obramówką i czarne. Czarne zazwyczaj używam, bo jakoś z czarnego mi się lepiej pije, nie wiem dlaczego, po prostu tak mam. E, jeden kubek jest w cenie dwudziestu czterech złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Ja kupiłam tak naprawdę te dwa em, rodzaje i dałam w prezencie moim znajomym, ale powiem Wam, że bardzo byli zachwyceni, jak do mnie przyszli, em, i właśnie zaserwowałam im kawę w tych kubkach, no po prostu zapragnęli, więc akurat mieli okazję, żebym ja na nowe mieszkanie im sprezentowała coś, więc powiedziałam, żeby sobie nie kupowali, ja już im to sprezentuję. No i dostali ode mnie po dwa takie, dwa czarne i dwa te biało-kremowe, można powiedzieć, e, kubeczki, więc się bardzo ucieszyli. Ja powiem Wam szczerze, ja bardzo lubię robić takie zakupy przemyślane, takie zakupy em, potrzebne. Ja nie lubię też takich, wiecie, sama prywatnie nie lubię dostawać takich durnostujek, ale też, e, sama nie lubię innym czegoś takiego dawać, więc zawsze jestem praktyczna i zawsze po prostu pytam wprost, czy czegoś nie potrzebują do kuchni, do salonu, do sypialni, do łazienki i po prostu wtedy na takich rzeczach się, em, skupiam. Ja myślę, wiecie co, że już te czasy, gdzie kupuje się po prostu w ciemno, żeby tylko komuś dobrze zrobić, już minęły. Teraz jesteśmy bardziej ta-, tak mi się wydaje, świadomymi konsumentami, więc nawet idąc na um, czy to urodziny, czy para, parapetówkę, zawsze najlepiej po prostu zapytać wprost, czego dana osoba po prostu sobie życzy. E, ja nie lubię być zaskakiwana i również nie lubię zaskakiwać innych, bo mnie się wydaje właśnie, bo mnie się wydaje, że tobie się może to przydać, albo że tobie to sprawi przyjemność. No, niekoniecznie. Wiem, oczywiście, tak, tak, zaraz będzie tutaj boom, że przecież po to są niespodzianki, żeby komuś sprawić radość, ale wiecie co? Ja jednak mimo wszystko niespodzianek nie lubię, nie lubię też niespodzianek robić, ja lubię rzeczy fajne, zaplanowane i tak jak powiedziałam, podkreśliłam to już chyba kilkukrotnie, świadome um, zakupy, prezenty i niespodzianki. I właśnie dodatkowo to chciałam Wam jeszcze ten bonusik, o którym Wam wspomniałam, powiedzieć o dwóch poszewkach, które do mnie przyszły, ale mi się wydaje, że chyba one już do mnie przyszły e, i sprzedawca mi wysłał ponownie. Nie wiem dlaczego. W każdym razie takie przepiękne, świąteczne mm, poszewki. E, powiem Wam, że poszewek nigdy za wiele. Mm, one się też, wiecie, po jakimś czasie spierają. Tak naprawdę one niczego, niczym, nie niczego, ale niczym nie, odbieg- nie odbiegają od tych poszewek e, z, właśnie z Homla, czy z Home and You, czy nawet z Zary. To jest jakaś dobra, fajna bawełna, widać, że to jest um, fajnie skrojone, e, zameczek też jest idealny, idealnie wszyty, więc myślę, że taka poszewka też mi posłuży na lata. Myślałam, że ta czerń będzie bardziej czarna, ale z drugiej strony, wiecie co, już nie ma się co czepiać, te poszewki i tak kosztują grosze, więc, bo ja chyba za jedną poszewkę zapłaciłam pięć złotych, chyba jakoś tak. Dobrze, kochani, e, jak widzicie, to nie był e, długi filmik, ja nie chciałam się też skupiać i, i pokazywać Wam pięćdziesięciu rzeczy. Um, jednak wolałam jakby skupić się na tych rzeczach, które rzeczywiście bardzo, bardzo potrzebuję, na które od dłuższego czasu gdzieś tam polowałam i super, że mi się udało trafić na, na to wszystko w jednym sklepie. E, Chciałam Wam tylko taki przegląd pokazać, na co ja się zdecydowałam, co może Was zainspirować, co będzie dla Was też taką, um, takim, um, takim smaczkiem do tego, żeby sobie wejść na tą na stronę Homla. To nie jest film sponsorowany, ja za te wszystkie rzeczy zapłaciłam sama. Tak tylko mówię, żeby, żeby w razie czego ktoś nie miał wątpliwości, że, że pokazuję rzeczy być może nieprzydatne, a drogie, bez promocji, bez przeceny, a, a uważam, że, że one są mi potrzebne. Tak, one mi są potrzebne. Zdecydowałam się na nie, tak jak powiedziałam, od dłuższego czasu poszukiwałam takich y, przedmiotów do mojego mieszkania. I od tak, cała filozofia. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy Wy coś ostatnio upolowaliście, czy w ogóle znacie sklep Homla, ale myślę, że chyba większość z Was tak. I jeśli chodzi o te wszystkie dodatki do domu, co Wy tak naprawdę, jaki dział dla Was jest najbardziej inspirujący, jeżeli chodzi o sklep Homla? Czy częściej zaglądacie na te działy e, takie, wiecie, salonowe, czy, czy kuchenne, czy raczej takie do, do sypialni, do łazienki? Jestem bardzo ciekawa, bo powiem Wam, że ja tak naprawdę jak ja wchodzę na taką stronę, to mnie interesuje wszystko. Wszystko, po prostu wszystko. I wszystko bym chciała wykupić, ale rozsądek mówi nie, bo kupuj z głową. Tak jak już powiedziałam, chcę być świadomym konsumentem i staram się rzeczywiście w tym roku wdrażać tę zasadę w moje życie. Kochani, dziękuję Wam pięknie. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić ślad po sobie w postaci komentarza. Jeśli macie ochotę, oczywiście zachęcam i zapraszam Was do subskrypcji, do pozostawienia dzwoneczka. A my, moi drodzy, widzimy się w następnym moim filmiku. Do następnego. Ciao!
Waiting on the day when we got nothing to say, when there's no one to blame. I'm not letting it fade.